Piotr Haładaj, witam Państwa w programie Debata Tygodnia, a w studio są ze mną pani Stepanija Ivanejko, Stowarzyszenie 17, 28 Dzielnica oraz pan Bogdan Kloch, zastępca dyrektora Muzeum w Rybniku.
Witam serdecznie.
Spotykamy się dzisiaj w studio, bo jutro przypada druga rocznica inwazji rosyjskiej na Ukrainę. Jak pani z punktu widzenia ukraińskiej emigrantki mieszkającej obecnie w Polsce mogłaby ocenić tą sytuację? Jaki to jest dla pani czas?
Powiem najpierw, że wojna zaczęła się nie 2 lata temu, a prawie 10 lat temu, jeszcze w 2014 roku. I zaczęła się ona od aneksji Krymu. Później był Donbas, Luhańsk i tak dalej. A tylko było wszystko to pod takim hasłem,
Uciekło słowo, rozumiem, że to są jeszcze kwestie językowe.
uciekło mi słowo, tak, że to nie jest wojna, bo nie było to w takim otwartym wojennym działaniu, a tylko było to pod takim hasłem, że
Bo rozumiem, że w tym czasie pomiędzy zajęciem Krymu, aneksją Krymu, a inwazją, która dokonała się w lutym 2022 roku, na Ukrainie panował względny spokój.
nie powiem, że panował względny spokój, ponieważ już od tego momentu, od 2014 roku ginęli ludzie, już byli obrońcy, którzy też oddawali swoje życie, stojąc na obronie swojego kraju, terytorium i ludzi.
Jak pan dyrektor z punktu widzenia może takich relacji historycznych, historycznych konotacji ocenia tą agresję? Bo wielu ekspertów mówi, że ta rosyjska agresja ma na celu odbudowanie rosyjskiego imperium bądź radzieckiego imperium.
Na pewno jest tak, że Rosja postawiła sobie za cel odbudowę swojej pozycji światowej. Pamiętamy, kiedy W latach 90., wczesne lata 90., kiedy Ukraina uzyskała niepodległość, również Litwa, Łotwa, Estonia, Białoruś, to pozycja Rosji jako części dawnego Związku Radzieckiego była bardzo słaba. Zresztą kilka puczy wojskowych, często oglądaliśmy w telewizji użycie czołgów w Moskwie, to były takie trochę dla wielu mieszkańców Europy Zachodniej niesamowite zdarzenia, kiedy toczą się jakieś strzelaniny, walki na terenie stolicy kiedyś wielkiego imperium, to wydawało się nam, że ten świat cały się tam rozpada. Natomiast patrząc z perspektywy potem następnych dwóch dekad, nastąpiła zmiana. Ja sobie zawsze zadaję pytanie, czy Rosja jest w stanie funkcjonować jako nie państwo o charakterze imperium, cesarstwa. No dzisiaj nie mamy żadnego cesarza. Mamy przywódcę, który ma nieograniczoną władzę, chociaż sprawowaną z mandatu społecznego. Są wybory, oczywiście różnie na nie spoglądamy, bo zawsze są wątpliwości co do ich tutaj jasności, przejrzystości. Natomiast na pewno patrząc na przykład na symbole, jakie Rosja stosuje, czy to na flagach, czy to w retoryce, czy to w jakichś swoich różnych przestrzeniach życia politycznego związanego z armią rosyjską, to wyraźnie widać, że to jest takie połączenie konglomeratu dawnego Związku Sowieckiego i tych tradycji z czasów Cesarstwa Rosyjskiego. Zresztą wracają do łask nazwy związane na przykład z okrętami, car Aleksander III, co pokazuje, że Rosja buduje swój wizerunek na tradycji tej sowieckiej, jak i również wykorzystuje całą tą bazę, która była kiedyś tą częścią Imperium Rosyjskiego.
Jest to dosyć paradoksalne, bo przecież łączenie symboliki carskiej Rosji z symboliką Rosji Radzieckiej czy Związku Radzieckiego, czyli tych sił, które dokonały rewolucji, wielkiej rewolucji socjalistycznej w 1917 roku, wydaje się, że to są wartości przeciwstawne, a jednak Władimir Putin łączy to.
Mhm. Mhm. Dokładnie, ale ja myślę, że on tutaj niczego nowego nie wymyślił. To czynił już Józef Stalin w 1940-1941 roku, kiedy, czy nawet w 1939, krótko po wszystkich tych układach Ribbentrop-Mołotow, przecież chociażby kino radzieckie ówczesne propagowało postacie bohaterów, jak Aleksander Suworow, wielki feldmarszałek, który na pewno jest czarną postacią, jeśli chodzi o powstanie kościuszkowskie.
To są postacie, które wtedy lansowano. Iwan Groźny. Więc widać wyraźnie, że jest ta ciągotka między jednym skrzydłem, jedną stroną tego medalu, jednym krańcem, a drugim krańcem. I wydaje mi się, że to jest <laughs> niesamowita sztuka, umiejętność połączenia tego w jednym, także zadawala, zresztą ja myślę, że to jest taka gra też prowadzona, ponieważ z jednej strony są jeszcze żołnierze, weterani, może już nie tyle wojny tak zwanej ojczyźnianej, ale ludzie, którzy w Związku Radzieckim całe życie spędzili i służą na przykład Armii Czerwonej, a są jeszcze tacy, którzy pamiętają z nostalgią gdzieś tam czasy te wcześniejsze. I teraz było tylko kwestią czasu, jak uda się połączyć te dwie rzeczy. Ja myślę, że tu już nastąpiła ta symbioza bardzo dawno.
Nie tak dawno w Sankt Petersburgu, czyli dawnym Leningradzie, obchodzono uroczyście kolejną rocznicę oblężenia Leningradu.
Tak. Tak.
Był również prezydent Białorusi, gościł na tym wydarzeniu. Czy Państwo uważacie, że Rosja może się zreformować, że Rosja może być krajem innym, bardziej na modłę zachodnią? Czy jest to niemożliwe? Co Pani o tym sądzi?
Wydaje się raczej, że jest to niemożliwe i że Rosja już nigdy nie będzie taka, jak była wcześniej i że nie uda się im po prostu zreformować się i nie uda się po prostu nam wybaczyć i zapomnieć tą sytuację.
Rzeczywiście Michaił Gorbaczow próbował zreformować Związek Radziecki.
Mhm.
Doprowadziło to do rozpadu Związku Radzieckiego.
Tak.
Później te wydarzenia, o których pan dyrektor wspominał, pucze, najsłynniejszy pucz to chyba pucz Janajewa.
Mhm. Tak.
Natomiast później za czasów Borysa Jelcyna Rosja wydawało się, że przechodzi tą transformację.
Mhm.
Powoli, ale przechodzi.
Mhm. Ja mam wątpliwości, czy kiedykolwiek Rosja będzie chciała. Popatrzcie Państwo na jedną rzecz. Car Piotr, ja wiem, że odwołuję się trochę odległej historii i dla wielu nie ma to znaczenia dzisiaj, ale car Piotr z jednej strony był człowiekiem bardzo nowoczesnym, czynił różne gesty w kierunku cywilizacji zachodniej, zmieniał Rosję, obcinał bojarom brody, niekiedy i głowy, jeśli uważał to za słuszne ze swojego punktu widzenia. I zaszczepił bardzo wiele elementów, które można by było powiedzieć, że są takie nowoczesne, że to będzie wejście do Europy, ale zarazem bycie imperium euroazjatyckim. Popatrzmy to, co jest za częścią rosyjską, europejską, czyli za Uralem. To są niezmierzone przestrzenie, gdzie w zasadzie dominacja Rosji utrwaliła się 400 lat temu mniej więcej. I tak naprawdę ja mam też takie wrażenie, że często ci, którzy tam mieszkają, obawialiby się rozpadu imperium, ponieważ te ich małe kraje nie byłyby w stanie samodzielnie funkcjonować. Więc Rosja jest też takim dla nich elementem, który wydaje się, że spaja. Oczywiście chcieliby na pewno, żeby było lepiej, żeby było może bardziej demokratycznie albo mniej, tak powiedziałbym, twardo, ale zawsze zadaję pytanie, czy rzeczywiście Rosja dąży do tego. To tak jak pokazywanie międzywojnia, z jednej strony wydawało się, że rewolucja sowiecka wprowadzi to na nowe tory, a okazało się, że w zasadzie myślano bardzo podobnie jak za czasów cara.
Zostawmy może Rosję, a skupmy się na stosunkach polsko-ukraińskich, na stosunkach naszych państw. Czy wojna zmieniła te stosunki? I jak zmieniła, jeśli do takiej zmiany doszło?
Takie stosunki polsko-ukraińskie możemy podzielić chyba na parę etapów, czyli to był taki etap przedwojenny, kiedy przyjeżdżało jeszcze tu mniej osób i osoby starali się po prostu, powiem na swoim przykładzie, przyjechałam tu w poszukiwaniu lepszego życia, lepszej przyszłości swoich dzieci, dla siebie, dla jakiegoś zarobku. Mieszkam w Rybniku już prawie 6 lat, więc przyjechałam ja zupełnie, zdecydowałam się sama na ten wyjazd. To była taka moja własna decyzja. Więc wszystko wygląda inaczej. Przed wojną legalizacja nasza wygląda inaczej. Powiedzmy już po wybuchu wojny to ludzie byli zmuszeni do wyjazdu. Nie było to ich decyzja wyjazdu. Ludzie byli zmuszeni, bo przecież mieli wybór albo życie, albo ucieczka. I wtedy powiem, że Polacy byli bardzo otwarci. Ta solidarność wtedy była taka dość duża i pamiętam, jak pracowaliśmy w 28 dzielnicy, bo do początku wojny to 28 dzielnica pracowała zupełnie na innych zasadach. Była ona stworzona dlatego, żeby pomóc obcokrajowcom, nie tylko Ukraińcom, a obcokrajowcom, którzy przyjeżdżają do Rybnika, pomóc im znaleźć lepszą pracę, legalizować się, pomóc im nauczyć się języka polskiego. Więc dlatego jeszcze w 28 dzielnicy byli Była osoba, która pomagała w znalezieniu tej pracy, doradca zawodowy, był też prawnik, który pomagał w legalizacji i też nauczyciel języka polskiego. Po 20 lutym, powiedzmy 2022 roku, po prostu cel pracy 28 dzielnicy się zmienił i byliśmy bardziej skupieni na tym, żeby pomóc ludziom, którzy masowo przyjeżdżają, pomóc im gdzieś znaleźć nocleg. Pierwsze, co było obowiązkowe, znaleźć nocleg, jedzenie, pomóc im jakoś się tu gdzieś osiedlić. I wtedy Polacy byli bardzo otwarci do nas, za co bardzo dziękujemy. Byli bardzo tolerancyjni. Było tak, że nawet ludzie wyjeżdżali na granicę, przywozili ludzi. Ta tolerancja czasami też nie była na tyle pomocna, bo czasami w nocy dostawaliśmy na przykład telefon, że ktoś przywiózł spod granicy cały bus ludzi i my wtedy musieliśmy na przykład zastanawiać się, gdzie tych ludzi możemy dać dalej, jak im pomóc. Więc
W naszych relacjach polsko-ukraińskich jest wiele trudnych kwestii, sporów dotyczących oceny i pewnych kwestii historycznych, które nie zostały rozliczone. Może nie sięgajmy tak daleko jak ocena powstania Chmielnickiego, bo to raczej nikogo nie interesuje, nie wpływa na jego postrzeganie na przykład pani jako Ukrainki. Ale inne kwestie dotyczące na przykład tak zwanej Ukraińczej Powstańczej Armii, Stepana Bandery, kwestie dotyczące tego, co działo się podczas II wojny światowej i tuż po zakończeniu, są nadal żywe. Czy zmieniło się coś w mentalności Polaków i Ukraińców, jeżeli mówimy o tych problemach?
gdzieś ta problema się zostaje, tak? Często można słyszeć, że o Wołyniu, o tym, że ktoś jest winien, kto nie. Tak, nie będę bronić tego, że na przykład Jesteśmy zupełnie niewinni, ale też nie będę odpowiadać, na przykład jeżeli mój pradziadek skrzywdził swojego sąsiada, to nie powiem, że ja mam ponosić jakieś za to konsekwencje albo też szukać, kogo on skrzywdził i prosić u niego, żeby mi przebaczył.
Jak pan do tego podchodzi? Osoba, która na co dzień zajmuje się historią.
Jest to temat bardzo trudny. My w swojej polskiej, czy na przykład także górnośląskiej jakiejś perspektywie, bo często one mają też jeszcze swoje różnicowanie, gradacje. No jesteśmy po II wojnie światowej przyzwyczajeni też do próby rozliczenia przeszłości. Swego czasu pamiętamy, kiedy biskupi polscy wystosowali list do episkopatu Niemiec z prośbą o przebaczenie i że my przebaczamy i wam wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Więc generalnie, mimo że partia, system polityczny właściwie można powiedzieć wściekł się na to, na całą tą sytuację, bo to dobre słowo nawet, to było coś niesamowitego, że ktoś w Polsce zdecydował się prosić o wybaczenie katów, którzy doprowadzili do takich zbrodni, jakie miały miejsce na terenach okupowanych przez III Rzeszę Niemiecką lub nawet wcielonych do Rzeszy Niemieckiej, jak na przykład tereny powiatu rybnickiego czy samego miasta Rybnika. A zatem mamy taką jakby wpisaną już troszeczkę w naszą mentalność taką tezę, że chcemy też, aby druga strona zrozumiała, co się wydarzyło. Ja myślę, że problem polega jednak gdzieś tam w tym Śmiechlińskim również, bo ja zakładam, że jeżeli byśmy wzięli tutaj jakąkolwiek książkę historyczną ukraińską, czy podręcznik historii Ukrainy, taki, który obowiązuje na Ukrainie, to jest to postać bardzo ważna i to tam gdzieś się zaczyna tlić ten problem, który zresztą jest problem między relacjami między Polską, Rosją, Turcją i szukanie tej własnej alternatywy rozwoju. Ja pamiętam ze swoich studiów, bo studiowałem historię i pamiętam, kiedy uczyliśmy się o XIX wieku i o problemie Galicji, to zawsze podkreślano jedno, że wtedy była taka erupcja w połowie XIX wieku idei Ukrainy, ukraińskości jako czegoś odrębnego. To już nie jest bycie Rusinem, tylko po prostu kimś nowym. Nowa narodowość, czy może odrodzona, jakoś oczyszczona z tych dawnych wpływów. I zawsze nam ukazywano to przeciwstawienie polskiej racji przez Austriaków. Więc mamy taki problem, który jest też problemem nie tylko naszym, że w jakiś sposób byliśmy na siebie napuszczani i zderzyliśmy się w takim niebezpiecznym i takim trudnym momencie jak Kresy Wschodnie, czyli tej przestrzeni, w której każdy szuka swojej ojczyzny. A ja podam przykład Górnego Śląska, bo myślę, że to też jest bardzo trafne. Z jednej strony jest opcja niemiecka, z drugiej strony opcja polska, powiedzmy cała masa takich niezdecydowanych, którzy mimo wszystko w pewnych określonych warunkach umieli znaleźć ten konsensus. U nas doszło oczywiście do powstań, do walk, często bardzo gwałtownych, ale jednak w skali nieporównywalnej do tego konfliktu, który toczył się na wschodzie. I ja myślę, że tak. Ja jako mieszkaniec i pochodzący rodowicz z Górnego Śląska mam zupełnie inny stosunek do tego problemu z perspektywy osobistych doświadczeń, aniżeli ktoś, którego rodzina mieszkała na Kresach. Słyszymy często o osobach, mamy znajomych, którzy mieli majątki pod Lwowem i często po prostu to, co się wydarzyło w 1939, 40, 41 roku i także tutaj udziałem różnych struktur organizacji ukraińskich, no, wydawało się im, że to jest ich wina w tej sytuacji, że stracili cały dorobek swojego życia.
Musimy niestety już kończyć. Pan dyrektor oczywiście wspominał o tych kwestiach, które pojawiły się po zakończeniu I wojny światowej, o Orlętach lwowskich, o tworzeniu się tych organizmów państwowych Polski niepodległej oraz prób tworzenia państwa ukraińskiego. To są tematy niezwykle rozległe. Być może wrócimy do nich przy następnej okazji. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę, a Państwa zapraszam na kolejny program z cyklu Debata Tygodnia. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.